Jesteśmy w Budor. Dzisiaj stawiamy hytę dla Saltdalshytty. Jest to już kolejna hytta dla tego dewelopera, którą budujemy. Pierwszy dzień przywitał nas bardzo złą pogodą, bo było bardzo zimno, wietrznie, pochmurnie. Utrudniało to też rozładunek elementów. Jak widzicie na filmie, bardzo nam zwiewało, wiało, no ale musieliśmy jakoś to postawić tego dnia. Nie obyło się też bez problemów. Ciężarówka, która dostarczała nam elementy, wpadła do rowu, więc skończyliśmy pracę bardzo późno wieczorem. Ale udało się wszystko postawić. W środę stawialiśmy takstulery. Przebiegło to dosyć sprawnie. Do godziny czternastej praktycznie mieliśmy wszystkie takstulery postawione.
Jest albo jest E piętnaście.
To E piętnaście to ten rok będzie.
No to teraz E piętnaście, a potem będzie C szesnaście jest gdzie?
C szesnaście już mamy.
On mamy, no, no to dobra.
Damian powinien mieć drugi taki sam.
Ale jak teraz robiłeś zdjęcie, to dziwne, że masz dalej C piętnaście.
C dwanaście mam.
No.
No, <laughs> E piętnaście jest.
<laughs>
A C dwanaście to teraz damy.
No E piętnaście to tu. C dwanaście druga strona.
Tak. No, dobra, zapoświecił się. To C dwanaście.
Który, który leci?
C dwanaście.
Tu następny.
Do tego.
Mhm. <laughs> Jak złośliwość, nie? <laughs>
No, a czekałem, miałem nadzieję, że się zbytnie do nas, żeby podpatrzeć numerek.
A czekaj, masz.
Czekaj, czekaj.
E piętnaście.
Jest, jest.
Kolejny dzień pracy w Budor. Za nami już widać, że są gotowe elewacje zewnętrzne, gotowe jest poszycie dachu. Zostało nam jedynie do wykonania postawienie ścianek działowych nośnych w środku budynku i praktycznie budynek jest już do oddania dla inwestora. Przypominam, że budynek jest stawiany jako robek, czyli bez wykończenia w środku. Hytę, którą tutaj budujemy, budowana jest w standardowej koncepcji, która jest opracowana przez Saltdalshyttę. Koncepcja ta zakłada możliwość modyfikacji, by dostosować hytę bezpośrednio do klienta. Jeżeli oglądaliście inne nasze filmy, zauważycie, że na przykład podpory lukarny są umiejscowione w innym miejscu. Tak samo możemy modyfikować rozkład pomieszczeń w środku w zależności od potrzeb klienta. To też sprawia, że hyty tego rodzaju mogą być dostosowane do nawet najbardziej wysublimowanych życzeń klienta. Także to jest bardzo fajna koncepcja.